Witam. W tym materiale opowiem historię orków. Zaczniemy od etymologii słowa ork, po genezę stworzenia z powieści tolkienowskich, aż do liczebności i problematyki. Etymologia słowa ork pochodzi z wczesnego średniowiecza, a dokładniej z okolic ósmego wieku. Był opisywany w poemacie pod tytułem Beowulf, choć większość z Was będzie kojarzyć ten poemat tylko z ekranizacji z roku dwa tysiące siódmego o takim samym tytule. W tym poemacie zamiast słowa ork widniało słowo, które teraz Wam się wyświetla na ekranie. Przez nieścisłość połączonych dwóch słów nigdy nie udało się ustalić, czym to stworzenie miało być. Niektórzy uważali, że były to stworzenia morskie, inni, że nie umarli, natomiast najprawdopodobniej było to połączenie stworzeń mieszkających w jaskini oraz nieumarłych. Świadczy o tym pierwszy człon, Orkus, oznaczający podziemia, a w samej religii Etrusków z okresu przedrzymskiego Orkus był bogiem podziemia. Drugi człon nazwy, Neas, oznaczał natomiast zwłoki. W omawianym teraz poemacie rasa Ork Neas są określani jako krewni ogrów i elfów, co poniekąd by się zgadzało z samym wyglądem i późniejszymi inspiracjami orków. Geneza orka, którego znamy dziś, jest oczywiście kreacją literatury Tolkiena. To on zakorzenił i utrwalił orka w postrzeganiu fantastycznym, jakiego używają twórcy filmów, książek czy gier w obecnych czasach. Ork to stworzenie wykreowane na potrzeby książki Silmarillion, która poprzedza wydarzenia z Hobbita i Władcy Pierścieni oraz która nigdy nie została zekranizowana. Orkowie już przez Tolkiena zostali wytworzeni na wzór karykaturalnego obrazu ludzi. Byli mniejsi niż przeciętny człowiek, brzydcy oraz zdeformowani. Pochodzenie orków nigdy nie zostało całkowicie wyjaśnione, a zamiast tego mamy kilka teorii, które są mniej lub bardziej prawdopodobne. Najbardziej realną z nich jest to, że powstali na skutek długotrwałego plugawienia i torturowania przedstawicieli rasy elfów przez jednego z Ainurów, Morgotha. W Śródziemiu orkowie dzielą się na wiele różnych ras, które cechują zupełnie inne atrybuty. Jedne orkowe rasy mają większe oczy, drugie są postury człowieka, a jeszcze inne są całkowicie pozbawieni orkowych defektów. Orkowie byli rasą rozumną, która tworzyła struktury plemienne, miała swój język, który był podzielony na kilka orkowych dialektów, którymi porozumiewali się w zależności od miejsca występowania. Wiele ras orkowych miało dobrze rozwinięty przemysł, tworząc machiny oblężnicze, budowle, a także, co ważne, sami wytwarzali pancerze oraz broń.
W ten sposób możemy przejść do Gothica. Piranha Bytes, tak jak inne firmy tworzące gry, wykorzystały motyw orka na wzór tolkienowskiej kreacji. Zieleni, humanoidalni barbarzyńcy, posiadający swój niezrozumiały dla ludzi język i kulturę. Orkowie w Gothicu mieli również podział na rasy. Pierwsza rasa, nieoficjalnie nazywana orkami górskimi, czyli ci, których spotykamy na wyspie Khorinis. Nie znali języka ludzi, pomijając oczywiście wyjątki w postaci Urszaka, Tarroka i jednego z dowódców orkowych w drugiej części gry, którego spotykamy grając paladynem. Ich kultura na wyspie sięga przynajmniej tysiąca lat wstecz, czego dowiadujemy się w pierwszej części. Mniej więcej tysiąc lat przed akcją gry dwa orkowe wrogie klany ścierały się między sobą w bitwach, co jest wiadome. Klan zwycięski ewoluował w to, co dziś znamy miastem orków. Natomiast istnieje także hipoteza, jakoby miejsce drugiego orkowego klanu mieściłoby się na terenach obozu bractwa. Świadczyć mogą o tym dwa fakty. Po pierwsze, ludzie z bractwa zbudowali swój obóz na ruinach, które już tam zastali. Mówią nam to niektóre postacie w pierwszej części gry. A po drugie, pośrodku bagna można natrafić na orkowe filary, zawierające orkowe litery, tak samo jak w mieście orków, przy tak zwanej arenie orków oraz na orkowym cmentarzysku. Jeśli chodzi o drugą rasę, czyli orków z Myrtany, znających również język ludzi, wywodzą się z mroźnych północnych nordmarskich gór, niedostępnych do zwiedzenia w grze. Jednakże początkowo mieszkali w centralnej części kontynentu. Zmuszeni, aby zdobyć żywność, rozpoczynają inwazję na królestwo Myrtany, zalewając całą krainę, aby utrzymać swoją rasę przy życiu. Tym samym rozpoczynając drugą wojnę z orkami. Przede wszystkim orkowie są dosyć ekspansywną rasą, co zauważamy na przestrzeni trzech części. W pierwszej części orkowie, których spotykamy, są terytorialni. Trzymają się swoich terenów, rzadko wychodząc poza obszar, który sami kontrolują. Co jest tylko pozorne, ponieważ nie mają przewagi liczebnej nad ludźmi. Inaczej się ma sprawa na kontynencie, gdzie orkowie od lat walczą z ludźmi. W drugiej części orkowie przez wojnę na kontynencie rozpoczynają imperialną politykę wojenną, atakując i podporządkowywując sobie tereny ludzi. Nie biorąc jeńców, orkowie bezlitośnie zdobywają nowe tereny. W trzeciej odsłonie mamy już całkowicie domkniętą klamrę przedstawiającą orków. Przejęli oni królestwo Myrtany i wyzyskując ludzi do pracy, czy jako najemnicy, czy jako niewolnicy, kończą erę świetności ludzi, tworząc w Myrtanie nowe królestwo orków na żyznych terenach, co pozwoli im żyć nie martwiąc się o niedobory żywności, o które obawiali się, żyjąc w wysokich i mroźnych górach Nordmaru.
Także możemy już przejść do problematyki orków w Gothicu. Podobnie jak we Władcy Pierścieni są tylko pionkiem w wielkiej grze. Historia orków na kontynencie zaczyna się od ich pomieszkiwania na terenach Myrtany. Rhobar pierwszy, zwany Świętym, wybraniec Innosa, dostał polecenie od Boga, aby odbił Myrtanę i utworzył tam królestwo ludzi. Rhobar zszedł z gór z oddziałami Nordmarczyków i rozpoczęła się pierwsza wojna z orkami, gdzie orkowie zostali wypędzeni aż za północne góry Nordmaru, gdzie pozostali przez lata aż do rozpoczęcia drugiej wojny z orkami, gdzie z powodu panującego nieurodzaju pomiędzy północnymi górami cierpieli na niedostatki żywności. Gdy rozpoczęli inwazję na Myrtanę, zostali wykorzystani przez Xardasa, który pomógł im w bitwie o Faring, pod warunkiem pomocy w szukaniu artefaktów Adanosa. O samym pretekście do wypowiedzenia wojny ludziom podczas drugiej wojny mówi nam monolog kronikarki Kodamy z instrukcji do Gothica trzeciego. Więc można śmiało wysnuć teorię, jakoby początkowe zwaśnienie ludzi i orków na kontynencie było niejako podsycane przez wojnę bogów. W artbooku dołączonym do edycji kolekcjonerskiej Gothica trzeciego możemy dowiedzieć się, że język orków został stworzony tak, aby nie mógł stanowić spójnej całości z żadnym innym językiem. Aby był w całości nieczytelny dla gracza. Co więcej, twórcy stworzyli tylko niektóre wyrazy na potrzeby gry, co możemy zauważyć po nazwie broni oraz podczas rozmowy z Tarrokiem. W uniwersum trafimy zaś na dwa zupełnie inne zapisy języka orkowego. Pierwszy zapis jest do znalezienia chociażby na Gothicpedii i przedstawia dwadzieścia cztery litery, które są do odnalezienia w pierwszej odsłonie Gothica na różnych obeliskach czy innych orkowych budowlach. Za przykład mogą posłużyć filary w mieście orków, gdzie można zaobserwować właśnie niektóre litery z tego alfabetu. Ponadto występują także na filarach na bagnie, przy arenie orków oraz na cmentarzysku. Drugi zapis pochodzi z artbooka ze strony numer pięćdziesiąt. Twórcy w opisie dodali, że jest to orkowy alfabet. Alfabet składa się z piętnastu liter. Można go zaobserwować tylko i wyłącznie w trzeciej części gry na zdobieniach orkowych sztandarów oraz na ubraniach. Dobrym przykładem jest chociażby niebieska zbroja Kana z podstawowej wersji gry, na której widnieje dokładna litera z orkowego alfabetu.
Więc już tutaj możemy podzielić alfabet orków na z wyspy Khorinis oraz na orkowy alfabet z kontynentu. Jednakże orkowie z trzeciej części gry posługują się mową ludzi, a z orkowego języka używają tylko wstawek w postaci zwrotu do ludzi, jakim jest słowo mora. Jest to efekt pewnej humanizacji orków, która została stworzona na potrzeby odświeżenia rasy, o czym mówił Ralph Marcinczyk, główny ilustrator oraz dyrektor artystyczny firmy Piranha Bytes. Na potrzeby tego filmu policzyłem także wszystkich orków znajdujących się w grze. Policzyłem ich, przeskakując z rozdziału na rozdział, grając różnymi gildiami, abym niczego nie przeoczył. W Gothicu drugim otworzyłem też bramę w starym obozie, aby pojawili się nowi orkowie. Ciężej było z Gothiciem trzecim, gdyż sam klan Młota musiałem odbijać parę razy na różne sposoby, aby wyniki były bardziej rzetelne. W pierwszej części gry orków jest tylko sto jeden, a w tym pięciu orkowych szamanów. W okolicy miasta Khorinis oraz na przełęczy znajdziemy siedemdziesięciu czterech orków. W Górniczej Dolinie jest tych orków dwieście pięćdziesiąt jeden. W Jarkendarze osiemnastu. Na wyspie Irdorath znajdziemy trzydziestu pięciu orków, co daje nam łączny wynik czterystu siedemdziesięciu dziewięciu orków na całej wyspie Khorinis. Spośród tych orków czterdziestu czterech potrafi posługiwać się magią, a tylko zero przecinek sześćdziesiąt dwa procent potrafi posługiwać się językiem ludzi. Idąc za ciosem, nieco ponad dziewięć procent to szamani. Jeśli chodzi o Gothica trzeciego, to w Myrtanie znajdziemy około pięciuset szesnastu orków. W Nordmarze natrafiłem na liczbę orków wynoszącą około trzystu siedemdziesięciu ośmiu. W miastach, ruinach i przy wybrzeżach Warantu spotkamy pięćdziesięciu pięciu orków. Zatem w Gothicu trzecim trafimy na liczbę orków wynoszącą dziewięćset czterdzieści dziewięć sztuk, z czego dziewięćdziesiąt sześć to szamani. Zatem liczebność orków na kontynencie i na wyspie Khorinis to tysiąc czterysta dwadzieścia osiem sztuk, a w tym stu czterdziestu pięciu orków ma szamańską rangę, czyli ponad dziesięć procent populacji orków to szamani. Oraz niecałe sześćdziesiąt siedem procent orków potrafi porozumiewać się mową ludzi.